Cześć, w dzisiejszym moim odcinku pokażę Wam, jak zdemontować radio w Mazdzie dwójce oraz wymienić tutaj żarówki, co się przepaliły. A więc po kolei. Tutaj od strony kierowcy, nie widać akurat, w tym miejscu jest taka specjalna śruba, która wszystko trzyma. Już ją właśnie przed chwilą wykręciłem, ale każdy jak wsadzi głowę pod kierownicę, znajdzie taką śrubkę. Jest to na klucz ósemkę. Łatwo się wykręca. Jak się trafi w nią, od razu wykręcamy, wyciągamy. Już będzie z górki. Jak wyciągniemy tą śrubkę, zabierzemy się za wyciąganie radia. W celu wyciągnięcia radia demontujemy te wszystkie przyciski. Tak. 2, 3. Tego też możemy zdjąć. Odkręcamy tutaj jedną śrubkę i drugą śrubkę. Po odkręceniu ich pokażę Wam, co dalej. Tak, po odkręceniu tamtej śrubki tutaj wystarczy wziąć śrubokręt, tutaj popodważać z każdej strony i oczywiście wtedy radio bardzo pięknie wypada. Ja już trochę szybciej podważyłem wcześniej. Wyciągamy spokojnie. Tu są takie kabelki 3. Możemy je odłączyć, jeżeli nie chcemy. Ja Wam odłączę, pokażę, żeby był lepszy dostęp. Możemy w taki sposób wymienić. Nic nie szkodzi. I oczywiście wyciągnę te radio, pokażę Wam z lepszego widoku, jak to wygląda. Po wymianie żarówek tak to wszystko się prezentuje. Niestety tylko w jednej udało mi się dobrze ściągnąć tą zieloną gumkę. W innych już była tak zapieczona, się po prostu poniszczyła. No to będzie świecić trochę na inny kolor. Bardzo fajnie i wszystko z powrotem montujemy, już nie będę Wam tego pokazywać. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę oraz suba. Jeśli masz jakieś pytania, też możesz zadać je w komentarzu. Jeśli czegoś nie wiesz, spróbuję się odpowiedzieć dla Ciebie na każde pytanie. Cześć! Po demontażu radia ukazuje nam się taki widok. Tak, tutaj przyłączamy. Włączamy światła i widzimy, że są wypalone 3 żarówki. Ja zakupiłem akurat takie w Nur Auto.
1,2 W. Prawie 10 zł one kosztowały. 12V, 1,2 W. Zmieniamy po prostu żarówki. Wyciągamy starą, wkładamy nową. Tutaj mamy z takim zielonym nalotem. To ściągamy tą gumkę i nakładamy po prostu na stare, jak się oczywiście da. I wszystko później z powrotem montujemy, tak jak rozbieraliśmy nasze radio. Można też nie ściągać oczywiście radia, kto jak woli. Tak jest wygodniej, nic nie zwisa, można wymienić.